Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Ustal współczynniki stechiometryczne w podanym równaniu reakcji chemicznej metodą bilansu elektronowego. Czyli tutaj musimy się posiłkować wiedzą, że każdy z tych związków chemicznych jest elektrycznie obojętny. Zatem mamy tutaj dwa wodory. Dwa wodory, których stopień utlenienia wynosi 1. Dwa wodory. To oznacza, że ten węgiel jest na minus drugim stopniu utlenienia. Ten oczywiście też, tu mamy 1. Potas występuje na stopniu utlenienia plus 1, bo jest w pierwszej grupie na układzie okresowym pierwiastków chemicznych, czyli ma stałą wartościowość 1. Tlen w tlenkach na minus drugim. I teraz tak, my tu mamy minus 2 razy 4 to jest minus 8. Z tego mamy dodatnie 1. To plus co tutaj da nam to 0. No 7, bo 1 dodać 7 to jest 8, minus 8 to jest 0. Czyli ten mangan w tym związku występuje na siódmym plus siódmym stopniu utlenienia. To teraz ten węgiel. Tutaj, uwaga, leci to dalej. Czyli mamy wodór i tutaj tlen. To co my tutaj musimy dać? Mamy, i tu jeszcze jest jeden wodór przede wszystkim. Mamy minus 2 i to z tym, i to jeszcze nam leci tu. To oznacza, że nam ten węgiel, jeżeli chodzi o cały związek, będzie występować na minus pierwszym stopniu utlenienia. No ten oczywiście też. Mangan. Tlen w tlenkach występuje na plus drugim stopniu utlenienia. 2 razy 2 to 4. To tutaj musimy posiłkować się wiedzą. W sumie to też z bilansu elektronowego wyliczycie, ale możemy też pamiętać o tym, że jak mamy dwie wartościowości, które są parzyste, to bierzemy większą wartościowość, dzielimy przez mniejszą, wynik, który nam wychodzi, zapisujemy przy pierwiastku wartościowości mniejszej. Czyli mamy tutaj ta dwójka nie idzie tu, tylko jest tu. No to wtedy wiemy, że trzeba to wymnożyć. I tu mamy mangan na plus czwartym stopniu utlenienia. Dobra. W tych związku mamy dwa węgle. To trzeba pamiętać, że one są tutaj dwa. Z tej strony też są dwa. Ale mangan jest pojedynczy. Czyli mamy 2C występujące na minus drugim stopniu utlenienia i tu nam się zmniejsza stopień utlenienia. Czyli będziemy mieć 2C na minus pierwszym stopniu utlenienia. To jak my tutaj mamy 2 razy minus 2 to jest minus 4, tu mamy minus 2, no to musimy dodać 2 elektrony, żeby to równało się temu. Natomiast jeżeli chodzi o mangan, to mangan Zapiszemy w ten sposób. 7 plus co daje nam 4? No plus minus 3, bo pamiętajcie, że zawsze działamy na elektronach. I najważniejsze jest to, że tu są dwa elektrony, tu są 3, czyli musimy to zrobić naprzemiennie. Góra idzie razy 3, dół razy 2. Ok, czyli tam, gdzie są węgle, czyli A, to może na niebiesko będę robić. Tam, gdzie jest A, idzie nam 3, bo jest węgiel. Tutaj jest węgiel, to idzie 3. I teraz tak, tam gdzie jest mangan, idą dwójki, czyli tu i tu. No ale resztę musimy sobie już wyliczyć sami. Widzimy, że z tej strony mamy dwa potasy. Tu jest potas, no to damy dwójkę. I jeszcze musimy wyliczyć sobie wodory. Tu mamy 6, kolejne 6, czyli 12. I tutaj jest C razy 2. To się musi równać. Tu mamy 3 razy 2 to jest 6, 3, 3, 6 i w tym związku 2. To oznacza, że my tutaj mamy 6, 12, 15, 18, 20. Możemy sobie zapisać to jako 2c. To przenosimy na drugą stronę ze zmianą znaku. Odejmujemy, będzie 8, dzielimy na liczbę przy niewiadomej. C wynosi 4, czyli tu idzie nam 4. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.